Witajcie drodzy widzowie, Kasy z tej strony, witajcie na moim kanale, a dziś <laughs> jesteśmy w miejscu, w którym hu, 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 dobry czas nie byłem, chyba dobry rok, ale w międzyczasie też grałem od czasu do czasu. Jak w tamtym okresie chyba miałem z trzy pojazdy, to teraz mam więcej. Więc tak, mamy tutaj sterowanie, które niestety ja mam trochę flashbacki z G T A cztery, bo ostatnio w G T A cztery grałem. Bardzo, bardzo <laughs> inaczej się tam gra. Zdecydowanie, ze względu też na to, że ja nigdy w G T A cztery nie grałem, a jak kupiłem cały pakiet, no to chciałbym to przejść. <laughs> Chciałbym to przejść bez dwóch zdań i mam nadzieję, że to przejdę w najbliższym czasie. Kiedy wy teraz oglądacie, to ja jestem już na grillu. No cóż, dzisiaj nie będzie wasze zdrowie, drodzy widzowie, czyli piwo light tak zwane. Wtedy, kiedy będę, kiedy będziecie to oglądać, ja już będę na grillu, a tak serio, starczy picia podczas nagrywek. Więc tak, mamy tutaj pojazdy. Jakie my tu mamy pojazdy? Szybki. A, szybki odbiór. Tu jest poker. Muszę sobie zobaczyć parking, na parkingu miejskim, jakie są pojazdy, jakie mam. Chyba mam pięć czy sześć. pięć. No to pierwszy był celny. No to tak, mamy tu oczywiście Prairie. To był mój pierwszy cel, jaki chciałem kupić na fivelife. Czemu nie chce mi się... Okej. <laughs> Dobra, mamy Emperor dwa. Wiem, że jak dobrze pamiętam, próbowałem kilka tu z tych pojazdów sprzedać. Reginę i Emperora. I Emperora. I drugim moim celem, i niedawno właśnie na fivelife został, e, wpuszczony, zostały wpuszczone pojazdy elektryki, jest właśnie Voltic. I też bardzo się cieszę, że go mam, więc już dwa cele mam już e, chyba, które już nie mam jakichś tam odgórnych, jakichś mocnych wymagań. Tak samo jak na Pylu nie miałem jakichś tam duży, nie potrzebowałem jakiegoś najszybszego pojazdu no, na ca- w całej grze. Wystarczyło mi to, co po prostu mnie interesuje jak najbardziej, czyli jak na, jak na G T A San Andreas było Z R trzysta pięćdziesiąt euro, czyli ani nie najszybsze, ani nie, ani najdroższe, ale po prostu mi się podobają, więc ja cieszę się z tego, że ja miałem. No ale Pyla już nie ma. A propos Pyla, zaraz o tym powiem. No to tutaj tak samo, nie mam tu jakichś dużych wymagań. Coil Voltic, cieszę się, że go mam. Prairie też cieszę się, że go mam i oczywiście będę ich tu, będę je tuningować, jeśli będę miał okazję. Ja właśnie coś wam jeszcze pokażę odnośnie tego pojazdu, bo e, trochę mnie nie było, ale jestem ciekaw, czy to dalej działa, bo to jest naprawdę faj-, ciekawy lifehack, można by powiedzieć, e, na tym serwerze. Ale wracając do filmu e, o Pylu. E, odnośnie tego, e, pokazałem na dziale społeczność, e, tam pokazałem e, kilka nagrywek, e, które zrobiłem mikrofonem. Początkowo myślałem, że zrobię całe praktycznie w-, na scenie, czyli po prostu jestem, e, jestem w studiu i mówię wszystko.
Ale to byłoby trochę bez sensu, ze względu na to, że musiałbym po prostu pisać cały scenariusz, kreślił go cały czas i musiałbym to wszystko powiedzieć na scenie. A jak już, no bo będę musiał, na pewno bym o czymś zapomniał w scenariuszu, bo te linijki, linijki scenariusza są ho, ho, ho. No kompletnie tak długie, wystarczyło zobaczyć na dziale społeczność, że sześć chyba, sześć chyba, mi, sześć chyba takich nagrywek, które wykorzystałem na mikrofonie. Ja starałem się mówić jak najmniej, ale chciałem, żeby, ale też jednocześnie, żebyście dużo się dowiedzieli. Trwało dziesięć minut. I to nie jest wszystko, drodzy widzowie. Więc obstawiam, że naprawdę to będzie długi film. Nie wiem, czy ja nie przebiję tutaj nawet Gargamela pod tytułem Życie reżysera. Ze względu na to, że no będzie to trochę długi materiał. Mam nadzieję, że w końcu się on skończy, bo kurde, tyle tych materiałów, że jest od cholery, że aż, że aż zdarzało mi się, że po prostu mi się nie chciało tego robić. Naprawdę, bo to jest naprawdę... Ojeju. To jak, to tak jakbyście zaczęli, zaczęli piątek i... Zaczęli piątek i musicie zrobić na weekend, ale macie tak dużo rzeczy do zrobienia, że aż się nie chce ich robić. No, może do tego tak można by porównać. No, ale całe szczęście bliżej jest do końca i w końcu mogłem to nagrać. Ze sceny jeszcze nie zacząłem, ale już na mikrofonie już trochę rzeczy jest. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt siedem procent zużycia baterii. No i dobra. Wysiądźmy i zobaczmy, czy to dalej, czy tak to zadziała. Odbiór pojazdów dziewięćdziesiąt siedem. Jest samochód. Wsiadam. I ile? O! A, chyba już to naprawili. Wiecie, co było ostatnim razem? E, jak kupowałem Voltika, mm, to jeszcze chyba było na początku roku chyba, nie. Może jeszcze wcześniej. Kurczę, już nie pamiętam. E, był taki, był taki hak, że możesz, można było zapierdzielać Voltikiem z punktu A do punktu B byle gdzie. Ja nawet miałem chyba na Voltiku trzydzieści procent e, baterii, więc no trzeba było już troszeczkę uważać. Dojechałem do przechowalni, wrzuciłem samochód, wyrzuci, wrzuciłem go do przechowalni, do tego, na ten parking. Wziąłem go jeszcze raz, patrzę, bateria pełna. Tak, drodzy widzowie, tak było, drodzy widzowie. Jestem w stu procentach tego pewien, widziałem to na własne oczy, serio. Takie rzeczy, takie rzeczy się zdarzały. Były nawet, były te stoiska do ładowania, stacja ładowania, czekajcie, to chyba było w okolicy Mirror. Zobaczcie, ile to jedzie nawet. sto sześćdziesiąt. Coś w ten deseń.
Jedzie. No elektryk w sumie. Dobra, stacja do ładowania była gdzieś tutaj. Chyba w prawo trzeba było skręcić i po lewej jest. Chyba przy mechaniku. Trochę czasu mnie na fivelife nie było, szczerze mówiąc wszedłem, wszedłem od razu. Jak od razu wszedłem, to od razu zacząłem nagrywanie. Żadnego odwiedzania ani nic. Po prostu wciśnij E. Koszt ładowania, ok. I muszę go naprawić, bo coś mam chyba z zawieszeniem problem, coś. Tak mi pokazuje na liczniku. Jakaś kontrolka mi się zapaliła. No i tak to, drodzy widzowie, wygląda. Kolor zielony chyba taki był. A właśnie! Kto mi pomógł przy tym zakupie? Kurde. O cholera. Ktoś mi pomógł przy tym zakupie. Ojeju. Krut? Czy to nie był Krut? Ojeju. To już trochę czasu temu było, mogłem zapomnieć. Krut? Krut? Czy to nie był Krut? Wiem, że była, wiem, że trzeba było polecić do pewnej osoby, bo zaczęły trochę drożeć te chyba Voltiki, jak pamiętam. No i kupiłem, jak dobrze się orientuję, przy fajnej cenie. I cieszę się, że go mam, no muszę coś z nim zrobić. Pozdrawiam YouTube'a, co, a co tam, mam wywalone na to. W końcu e, coś się w końcu dzieje na moim kanale i coś może się dziać na Five Life'ie, chociaż trochę. Nie wiem, co tu się dzieje, ale lol. Dobra, lecimy dalej. Wsiadamy sobie do Prairówy. Przód Hyundai Coupe. I do, właśnie dlatego ten samochód kupiłem, a z tyłu jakieś Volvo. Mam nadzieję, że nie jedzie wolno. A tak serio, jedzie dosyć ciekawie. Tylko mam wrażenie, że yy, pod względem, mam wrażenie, że mm, samochód pod względem różnicy silnikowych, mam wrażenie, że był tylko przesuwany suwak tylko prędkości maksymalnej w handlingu i jedź, dobrze, jedzie to jedzie, ale przy zakrętach jest problem. Tu widzę problem, drodzy widzowie. Więc yy, niestety, no to mi się trochę, to mi się trochę nie podoba. Ja niestety nie mam jak porównać się do tego, e, ten samochód do innych silników. To jest najmocniejszy silnik trzy zero. I no mam wrażenie, że po prostu <laughs> po prostu prędkość maksymalna, po prostu tylko przesunięty suwak i tyle. I tyle z tej e, właśnie e, zmiany do tego, wobec tego samochodu. Jak pamiętam, no tak, już chciałem powiedzieć, ale już e, widzę, że so, e, już się sam rozpędziłem do prędkości maksymalnej. sto siedemdziesiąt cztery jedzie.
Jak dobrze pamiętam, po, po tuningu jedzie chyba dwieście coś. Jak dobrze się orientuję. Właśnie, na czym ja głównie zarabiałem, bo muszę sobie przypomnieć. Muszę tak, zapark-, zatrzymać się na moment. Będzie problem z prowadzeniem po drodze. Wiem, że muszę abonament opłacić, bo już ten... Już nikt do mnie nie zadzwoni. Tak, aplikacje. Wiem, że jest też gierka, nie gierka, aplikacja F L Race. Naprawdę wam polecam, jeśli chcecie popykać. Zobaczcie. Wędkarstwo, kurier, elektryk, re, ściganie się, race. Fotograf, konwojent, o, bo te zadania dzienne robiłem, no to tak, doświadczenie złapałem. Sprowadzanie też tutaj zrobiłem. F L B R, no głównie na F L B R zarabiałem. E, o, magazynier poziom czwarty, chyba teraz mam poziom czwarty. Czy od trzystu to jest? F L B R no to wiadomo. No głównie na F L B R zarabiałem, to nie ulega żadnych wątpliwości. E, I tak oto jakoś się tutaj dorobiłem, drodzy widzowie. Właśnie, jak już jesteśmy przy F L B R, pora na kolejny samochód. Cholera, gdzie się skręcało? <laughs> Dobra, już wiem. Jedziemy dalej. Niezbyt mi się to prowadzenie podoba i kurczę, rok temu jak kupiłem ten samochód, to pierwsze co miałem w głowie, żeby jeśli miałbym ten samochód tuningować, to poprawić jego prowadzenie. Prędkość maksymalna mi się podoba, choć czasem, choć czasem mi doskwiera to, że przemieszczanie się na przykład do tego, tam gdzie Trevor mieszka, powiedzmy, że. I stąd, no to trochę to doskwiera ta prędkość maksymalna, ale wiecie, wszystkiego, może, wszystkiego nie można mieć, powiedzmy sobie szczerze. Playrek to była... Radiusik to był, Radius. Głównie na tym samochodzie zarobiłem e, sporą ilość pieniędzy. Kolor różowy już taki był, taki kupiłem. E, też dzięki pomocy innym osobom, bo wtedy byłem turbonowym graczem. I tak oto tym samochodem zarabiałem. Ile to jedzie? sto pięćdziesiąt? Coś w tym stylu. Chyba że z górki. <laughs> Ale zobaczymy. Regina w Emperor dwa to chyba nie muszę za bardzo mówić. A, nie, nawet więcej, lol. No, o kilka się pomyliłem. sto pięćdziesiąt ileś tam.
Ale też napęd na tył, więc troszeczkę można sobie bokiem pojeździć, ale nie oczekujmy od suwa czy crossovera, czy czym to jest. Już ja nie potrafię odróżnić suwa od crossovera, ale ja powiem szczerze, że mnie suwy i crossovery nie interesują. Nie rozumiem, dlaczego jest na to boom. Rozumiem, że może być to, wiadomo, rodzinny samochód czy coś. No ale żeby był taki boom na to, na crossovery, nie rozumiem tego, szczerze mówiąc. Opinie jak dupa, każdy ma swoją, więc jeśli ktoś chce sobie kupować, to niech sobie kupuje. Ale ja po prostu tego nie rozumiem. Nic nie było tuningowane, tylko głównie na tym samochodzie zarabiałem. E, przebiegi nawet, na przebiegi nawet nie sp-, nie spoglądam, że... I tak, Voltic tu już pokazywałem, Regina to jakimś... Gdzie ją kupiłem? Nie wiem, nie wiem skąd ją mam, szczerze mówiąc. Możliwe, że... No, nie wiem, czy to cygan jest, czy to jest... Nie wiem, jak to tam się nazywa. Yy, kupiłem. Albo ktoś mi okazyjnie sprzedał. Nie pamiętam. Nie pamiętam szczerze. No i tylko Emperor Regina to chyba pokazywać za bardzo nie muszę. Jak to tu wygląda? Jest taki, można powiedzieć, przegląd mojego majątku. Właściwie to też zobaczymy, ile ja mam przy sobie, mam w banku. Bo to, co mam przy sobie, to jest nic. Zdecydowanie. Zadania dziennego chyba obstawiam, że dziś go nie zrobię. Trzeba się na grilla przygotować, to jest pewne. No, tak sytuacja wygląda, jeśli chodzi o e, właśnie moje... Tak sytuacja wygląda, jeśli chodzi o mój majątek, więc drodzy widzowie, sprawa wygląda tak, że ja wracam e, właśnie na G T A, M T A i różne e, to tamto, siamto, więc dużo zbyt bardzo tutaj na odcinku nie pokażę ze względu na to, że no trochę mnie nie było. Trochę mnie nie było, drodzy widzowie, więc cóż, skin taki mam w sumie od początku, nie wiem, czy go zmieniać. Chyba nie, nawet mi się podoba, też trochę opaleniznę mam, ale w sumie jest ciemno, to nie wiem, ciężko mi tutaj teraz zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Ale mam nadzieję, że wam się, drodzy, podobało. Zachęcam do zostawiania oceny, komenta-, komentujcie, co bym zrobił na tym serwerze. No i oczywiście, jeśli chcecie mieć powiadomienia z kolejnych odcinków, zostaw sub-, subskrypcję na kanale z dzwonkiem, inaczej powiadomienia dostać się chyba nie da. Trzymajcie się do następnego odcinka. No i oczywiście mam nadzieję, że wam się dobrze podobało oglądając ten film. Siema!